Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie po raz kolejny w Brawl Stars. Ostatni film, w ogóle short był 9 stycznia i od tego ostatniego filmu informacyjnego nic w ogóle nie było na kanale, więc teraz trzeba to nadrobić. A na dzisiejszą taktykę wybiorę pierwszy lepszy komentarz z YouTube Studio, co mi pokaże. I jest to Jaś Ślędakowski. Dziękuję Ci, Jasiu, za taktykę 3 dni temu. Please zrób Stu, Mortis, co chcesz, ale na literę L, Leon, Nita. Pozdrawiam. Przy okazji, jak będę grał, to też... O, niszcz ściany. Przy okazji wam powiem trochę ogłoszeń parafialnych, ponieważ ostatnio pod moim najnowszym postem napisałem... O, 2017 by the way. Napisałem, że będzie niedługo Q&A i prawdopodobnie większość osób tego nie przeczytało, więc mówię to również teraz na shorcie. Będzie niedługo Q&A, więc możecie zadawać pytania w komentarzach, ale tam po jednym. Na literę L. Coś, więc po prostu sobie przeszukam. No mógłbym w sumie El Primo, bo jest L, ale przez dwie litery, więc nie będę oszukiwał. Spróbujemy coś znaleźć. Lu. Pięknie. Bierzemy Lu. No i mało nam to daje, szczerze. Mogłem trochę pomyśleć więcej. Ale dalej mamy Leona. Może coś to zmieni? Nie? No to będzie super rzadki, rzadki albo starter. Nita. Okej, rzadki, dobra. Jestem wyratowany, tylko że nie wiem, kto to może być kompletnie. Przejrzę sobie wszystkich rzadkich brawlerów i spróbuję coś wykombinować z tego. Mam nadzieję, że dam radę. Ej, w sumie to jest chyba łatwe nawet. Nie będzie to czasem Colt? No bo jest rzadki, niszczy ściany. Tylko kurde, nie wiem, ile on ma HP. Nie, na pewno on ma ten więcej niż ten. W sensie mniej niż ten 8000. A może Bull? Dobra, strzelam tego Bulla. Zobaczę. Albo El Primo, albo Bull, chociaż nie. El Primo robi... Chyba 4 strzały robi El Primo, więc musi to być Bull. Proszę, jest. O, 6 streaka mam, nawet nie wiedziałam. Jasiu, dziękuję ci bardzo za taktykę. Pozdrawiam cię serdecznie. Do zobaczyska.